Witajcie na kanale RolnikSzuka. Dziś znajduję się w głównej siedzibie polskiej marki SIPMA w Lublinie na ulicy Budowlanej. Taka ciekawostka, że istnieje również drugie miejsce, gdzie produkowane są maszyny tej marki, mianowicie w Zamościu. Tam nazywa się to Sipmot i jest to jakby oddział należący właśnie do tej głównej grupy SIPMA. Dziś postaram się zaprezentować Wam, jak te maszyny wyglądają tutaj zaraz po wyprodukowaniu oraz szczyptę tego, jak wygląda produkcja. Zapraszam. Historia marki SIPMA to już dość długa historia. Za mną prasy kostkujące, z którymi wiąże się chyba najdłużej. Już w latach siedemdziesiątych te prasy kostkujące na polskich polach funkcjonowały. Oficjalnie SIPMA S A od osiemdziesiątego dziewiątego roku produkuje maszyny i to oczywiście nie tylko maszyny typu prasa kostkująca, ale wiele innych, które teraz po kolei Wam postaram się pokazać. Zobaczcie, jaki ciekawy stelaż jest przygotowywany po to, by w większej ilości jednocześnie mogła trafić na pewno do klienta. Produkowane są tutaj oczywiście również dobrze znane prasy stałokomorowe oraz zmiennokomorowe. Zobaczcie, a tutaj na placu znaleźliśmy najnowszej generacji prasę zmiennokomorową. Swoją drogą bardzo ciekawy i ładny design. Maszyny takie jak rozrzutniki obornika w konfiguracji jednoosiowej sześć, osiem, dziesięć ton oraz konfiguracji dwuosiowej dwanaście, czternaście ton. SIPMA to również kosiarki dyskowe z zawieszeniem bocznym, tak jak tutaj, oraz zawieszeniem centralnym. Jak widać, listwa produkowana również jest przez markę SIPMA. I kolejne bardzo dobrze znane maszyny, owijarki, w tym przypadku widoczna owijarka samozaładowcza. W ofercie marki znajdziemy również zgrabiarki jednokaruzelowe oraz dwukaruzelowe. Maszyny służące do rozdrabniania bel, takie jak ta. A teraz nadszedł czas na główny temat naszego odcinka, związany z rozsiewaczami nawozów marki SIPMA. Szczegóły za chwilę. Znajdujemy się w showroomie, czyli fajnym, ciepłym miejscu, w którym będzie na pewno przyjemnie opowiedzieć o tych rozsiewaczach. Przy mnie bardzo podstawowa wersja hydrauliczna rozsiewacza. Są jeszcze osoby, które no, chcą mieć jak najprostszy rozsiewacz bez systemu, który będzie analizował prędkość i dawkował odpowiednio nasz nawóz. Zasuwy lewą lub prawą osobno możemy sobie zamknąć, oczywiście obydwie naraz. Wąż hydrauliczny i tak naprawdę nasz rozdzielacz ciągnika steruje tym rozsiewaczem i nic więcej. Szczegółowa tabela, którą dostarcza e, SIPMA, pomoże nam ustawić odpowiedni wysiew do danego nawozu, ale nic można powiedzieć więcej. Oczywiście marka SIPMA wychodzi z tym produktem, ale ma coś bardziej zaawansowanego, takiego jak również OPTIMA tysiąc, również o pojemności tysiąca litrów z możliwością rozbudowy do dwóch tysięcy pięciuset litrów, ale już ze sterowaniem elektrycznym, czyli zasuwy są y, zamykane silnikiem elektrycznym, zarówno prawa, jak i lewa. Możliwość sterowania siewem granicznym również za pomocą siłownika elektrycznego, czyli ten siew graniczny, jeśli jest wymagany, jeden przycisk na terminalu i, i go uruchamiamy. Gdy zajrzymy do środka, widzimy oczywiście dwie komory z mieszadłami wahliwymi ze stali nierdzewnej. Nie ma prawa nic nam tutaj rdzewieć. Mało tego, producent jest przekonany, że przy rozsiewie wapna również to rozwiązanie dobrze się sprawdzi. Nic nie będzie się tutaj zatrzymywać, będziemy mogli sprawnie również tego typu nawóz wapno rozsiewać. Siatka ograniczająca nam jakieś zgrubienia, które w nawozie często się, dobrze wiemy, zdarzają. Nawiążemy teraz do systemu samego wysiewu. Mamy tutaj zamontowane talerze z łopatkami, tak zwanymi jedynkami, które są w stanie wysiewać nawóz od dziesięciu do dwudziestu czterech metrów. Można zmienić rodzaj tych łopatek i wtedy mieć możliwość od osiemnastu do trzydziestu dwóch metrów. Taka ciekawostka, że jeżeli ktoś na przykład stosuje taki system jak talerz do siewu granicznego, bo słuchajcie, jest taka możliwość, nie trzeba mieć tego urządzenia ograniczającego, można stosować talerz, dzięki któremu ten wysiew graniczny będziemy realizować. I do czego nawiązuję? Jeżeli ten talerz zdejmiemy, a nie jest to trudne, bo odkręcamy tutaj śrubę i zdejmujemy, podmieniamy, to ważne jest to, żeby ustawienie łopatek zawsze było tutaj, widzimy w ten sposób, a tutaj poprzeczny, lub tutaj prosty i poprzeczny, czyli żeby one nie były ustawione jednakowo, to jest ważne, może komuś się taka informacja przyda, jeżeli ten zabieg wykonuje, a nie czytał na przykład instrukcji obsługi. Ale wracając, system wykonany z stali nierdzewnej, zarówno tutaj zasuwy, jak i talerze. Idąc niżej, przekładnie wykonywane są przez markę SIPMA, czy to ta główna, czy boczne. Jeśli chodzi o boczne, to możemy dopowiedzieć, że są one wykonane z obudowy aluminiowej, więc korodowanie ich nie będzie miało miejsca. SIPMA w swoich rozsiewaczach kładzie bardzo duży nacisk na równomierność wysiewu. Zaczynając od takiej podstawowej zasady ustawienia rozsiewacza, mamy bardzo prostą sprawę, mianowicie rozsiewacz zawsze musi być ustawiony w poziomie. Do tego też służą zamontowane na ramie maszyny poziomiczki. Zarówno wzdłużnie, jak i poprzecznie jesteśmy w stanie ocenić za ich pomocą, czy rozsiewacz jest odpowiednio ustawiony. Druga informacja to ustawienie rozsiewacza Na wysokości osiemdziesiąt centymetrów względem tarcz i oczywiście ziemi, czyli osiemdziesiąt centymetrów od ziemi, wypoziomowana maszyna i bardzo szczegółowa tabela z różnymi rodzajami nawozów, przetestowane tutaj w y, odpowiedniej hali, która jest do tego przystosowana. Systemy wagowe e, sprawdziły dany nawóz, jak ten nawóz się zachowuje i w naszej tabeli, którą e, dostaniemy razem z rozsiewaczem, mamy do niej dostęp, mamy te wszystkie wartości, które trzeba ustawić na skali i ten rozsiewacz po prostu staje się bardzo precyzyjny, bardzo precyzyjnie nawozi. Nawiązując jeszcze tutaj do konstrukcji, kółka transportowe, używamy ich wyłącznie, gdy rozsiewacz jest pusty, po prostu magazynując taki rozsiewacz na hali, łatwo jest go gdzieś w bezpiecznym miejscu przechowywać. Rama główna, widoczna tutaj dość prosta. SIPMA jako jedyna w Polsce posiada specjalną halę, w której bada równomierność wysiewu. Specjalne pojemniki o odpowiedniej szerokości, wysokości, posiadające czujniki mierzące ilość spadającego nawozu, są w stanie zbadać, czy ta równomierność na odpowiednim poziomie do piętnastu procent błędu jest tutaj zachowana. Dodatkowo każdy nawóz jest tutaj sprawdzany, więc ta tabela, która powstaje i trafia do rolnika, jest naprawdę rzetelnie stworzona, tak by później odczytywanie i ustawianie rozsiewacza było jak najprostsze, no i żeby ten zabieg był jak najbardziej równomierny. Taki przejazd w jedną i w drugą z ustawieniem odpowiedniej szerokości i mamy pełne dane, wykresy związane z tym, jak to tutaj się rozsiało i czy jest poprawnie, czy też trzeba coś poprawić.
Tutaj widzimy na monitorze przejazdy z wag. To są przejazdy, pięć przejazdów, które jest rozsuwane i na daną szerokość widzimy nierównomierność, która wskazuje na danej szerokości. Zakładamy, damy piętnaście metrów albo dziesięć metrów szerokość. Mamy nierównomierność siedem i jeden procent. Tutaj sto procent to jest ten wysiew, te pięć przejazdów, które są zrobione, które odpowiada każdemu przejazdowi rozsiewacza. Jest tam siedemdziesiąt dwa pojemniki i każdy pojemnik jest tutaj ważony. Tu jest waga ich. Po każdym przejeździe po prostu wyskakuje ilość nawozu, który się wsypał, jest to zapisywane, jest kolejny przejazd robiony, znowu jest zapisywane, tarowane. Bo to mamy jeden przejazd w jedną stronę, wracamy, jedziemy w drugą stronę, wracamy, jedziemy w drugą stronę. Tak jak na polu jeździmy. Suma to jest tyle, ile nawozu nasypało się, bo tak, jeden przejazd nasypał tylko tyle nawozu, ale drugi też przejechał i nasypał w to samo miejsce tyle nawozu. No to sumarycznie jest tyle nawozu nasypane. Każda odchyłka, no to są te procenty.
No to jak jest wyżej trochę, no to już jest odchyłka. Niżej też jest odchyłka.
Słuchajcie, trafiłem w bardzo ciekawe miejsce, mianowicie miejsce, gdzie sprawdzano wytrzymałość ramy. W tym momencie są oczywiście obliczenia tworzone w ten sposób, by ocenić, czy ta rama będzie miała odpowiednią wytrzymałość, ale takie praktyczne sprawdzenie również jest tutaj możliwe za pomocą tego urządzenia. Wokoło dwa tory, po których podążają koła wózka, do którego zaczepiona jest maszyna, na przykład typu rozsiewacz, o której dzisiaj mówimy. I na takim wózku, na tuzie, imitując ciągnik, przemieszczamy się po nierównościach, po tych poprzeczkach mających różną wysokość, różną szerokość i też rozstawienie tych poprzeczek jest różne. Tak więc ten ruch okrężny maszyny po nierównościach sprawdza, czy ta skonstruowana rama jest w stanie wytrzymać wszelkie przeciążenia związane z właśnie z taką nierówną pracą na naszych polach. Jeśli chodzi o stwierdzenie ilości, jaką posiadamy w rozsiewaczu, no to w tym przypadku pozostaje nam spojrzenie na skalę, którą mamy w środku i ocenienie, ile tych tutaj w litrach pozostało. Tym akcentem tego, że to jest jedyna możliwość w tamtym modelu, przechodzę do wersji OPTIMA Pro, gdzie mamy system wagowy. Dodatkowa rama z czujnikami wagowymi jest w stanie przekazywać nam na bieżąco informacje, jaka ilość w rozsiewaczu jest oraz, co najważniejsze, dostosowywać wydatek nawozu, no oczywiście do prędkości, ale też bez potrzeby tego dokładnego ustawiania według tabeli, bo system wagowy jest na tyle inteligentny, ten system na tyle potrafi przeliczać i kontrolować dawkę wysiewu, by operator już nie musiał się tym przejmować. Odpowiednia dawka, odpowiednie ustawienia szerokości i mamy precyzję wysiewu. Dodatkowo wersja Pro OPTIMA wyposażona jest w interfejs Isobus, czyli za pomocą takiego uniwersalnego terminala, to jest terminal, który jest dostarczany w standardzie wraz z wiązką Isobus, jesteśmy w stanie zaagregować tę maszynę z każdym ciągnikiem. Tak naprawdę z ciągnikiem klasycznym, starszej marki, starszej generacji, który po podłączeniu tej wiązki, założeniu tego terminala w zupełności obsłuży wszystkie funkcje precyzyjnego rolnictwa, łącznie z zmiennym dawkowaniem, z automatyczną kontrolą sekcji. To wszystko zostanie wykorzystane przy zakupie takiego zestawu Optimy Pro. Tutaj pojemność klasyczna ta tysiąc litrów, ale kolejne pięćset, kolejne pięćset i kolejne pięćset, trzy razy pięćset i zwiększamy tę pojemność do dwa tysiące pięćset litrów.
Opowiedziałem o możliwościach serii OPTIMA, a teraz czas chwilę poświęcić serii R N tysiąc sześćset OPTIMUS, która jest większym gabarytem, większą pojemnością wyjściową, bo tysiąc sześćset litrów, dodatkowe nadstawy po tysiąc dwieście pięćdziesiąt litrów razy dwa dają łącznie cztery tysiące sto litrów, więc olbrzymia maszyna. Również z systemem wagowym mamy taki rozsiewacz. Sterownik tutaj Sipmy, trochę prostszy, klasyczny, ale ten system wagowy mamy, więc ta precyzja wysiewu według wagi jest tutaj zachowana. Prędkość sczytywana jest tutaj za pomocą odbiornika G P S, czyli też nie ingerujemy, nie bierzemy tej prędkości gdzieś tam z kół, e, po prostu G P S nad tym czuwa.
Włączenie sterownika. Sterownik wyświetla nam teraz tryb manualny. Przypisana prędkość to jest dziesięć kilometrów na godzinę. Prędkość przypisaną możemy sobie zmieniać manualnie, czyli mamy dziewięć, osiem kilometrów na godzinę i wzwyż. I tą prędkość, którą ustawimy, musimy później e, utrzymać e, w ciągniku. Szerokość nastawiona dwadzieścia jeden metrów, później pokażę, jak się zmienia, i dawka na hektar to jest trzysta piętnaście kilogramów. Tą dawkę również możemy sobie w czasie jazdy zwiększać lub zmniejszać. Mamy możliwość aktywacji prawej i lewej zasuwy. Załączenie rozsiewacza to jest tryb start-stop. W momencie, kiedy będę zmniejszał prędkość, zasuwy się nam będą automatycznie przymykać lub gdy będę zwiększał, otwierać, tak samo w stosunku do dawki. Tryb tego rozsiewacza w trybie manualnym lub w trybie auto szczytuje prędkość e, z anteny G P S-u. Uruchamiamy tryb auto. Prędkość zero kilometrów na godzinę, zasuwy się zamknęły. Po uzyskaniu czterech kilometrów na godzinę prędkości zasuwy e, zaczną nam się otwierać do ilości dawki na hektar. Mamy możliwość zamknięcia prawej czy lewej zasuwy. W przypadku wyposażenia w limes, czyli limiter skrajnego wysiewu, aktywujemy sobie guziczkami, zamykamy, otwieramy. Mamy możliwość ustawienia szerokości roboczej, ale pierwsze musimy sobie wejść w wybór nawozu. Mamy tutaj w sterowniku zapisane dwadzieścia jeden nawozów. Wybieramy sobie nawóz, który nam tam pasuje. Przykładowo będzie to saletra Pulan. Robimy OK. Sterownik wie, że będziemy teraz siali sobie saletrą i przechodzimy do szerokości roboczej. Szerokość robocza dwanaście metrów i sobie możemy ją zwiększyć. Zwiększamy sobie na sterowniku. Po wybraniu na przykład dwadzieścia cztery metry zatwierdzamy OK i sterownik pokazuje nam dla tego nawozu, jak musimy ustawić łopatka długa pierwsza na sześć zero i łopatka krótka na trzy i dwa. To ustawiamy sobie mechanicznie na tarczach. Opróżnianie kosza, czyli wysypujemy sobie nawóz pozostały w zbiorniku, licznik dzienny, kasujemy licznik dzienny, rodzaj łopatki też możemy sobie wybrać, czy chcemy pracować na szerszych łopatkach lub na tych wąskich. No i wybór języka i tyle mamy w tym menu. Gdybyśmy nie mieli nawozów tych, które są wpisane tutaj w sterowniczku, czyli tych dwudziestu jeden, zawsze możemy wykonać sobie próbę kręconą. I proszę zobaczyć, ustawiam sobie tam czas próby kręconej, w zależności od czasu, jaki my chcemy. Im większy czas, tym większa dokładność takiej próby kręconej. dziesięć sekund. Potwierdzamy. Te wszystkie parametry są i tak opisane w instrukcji obsługi sterownika. W międzyczasie też mamy sprawdzenie sobie zasilania, ile mamy podane na sam rozsiewacz.
Mamy ekrany przeciwbłotne, rzucają się w oczy, są naprawdę duże, dobrze zasłaniają elementy wysiewające. Jeśli chodzi o elementy wysiewające, to potężna, można powiedzieć, różnica, jeśli chodzi o ustawienia. Seria OPTIMUS posiada system regulacji punktu padania nawozu na tarczę. Mamy dźwignię, dzięki której jesteśmy w stanie sobie określić ten punkt i jednocześnie określić szerokość roboczą, z jaką chcemy pracować, czy też dokładnie dostosować względem rodzaju nawozu ustawienie, które pozwoli nam właśnie tę szerokość zadaną, chcianą stosować i równomierność wysiewu utrzymywać na bardzo wysokim poziomie. Czyli też tutaj elektrycznie, tak jak w tej elektrycznej Optimie, możemy zasuwę zamykać, otwierać odpowiednio do potrzeb, ale dodatkowo ta dźwignia punktu padania na tarczę tutaj jest. Nie musimy już regulować tych łopatek, tutaj ich kąta natarcia. Wystarczy, że ustawimy sobie dźwignią ten punkt padania. Jeśli chodzi o mieszanie nawozu, to również element wahadłowy, który wspomaga osypywanie się nawozu, siatka. Na podobnej zasadzie oczywiście rozsiewacz skonstruowany, jest to jedna marka, więc te podobieństwa są tutaj oczywiste. Wierniki w postaci tutaj pleksji, która jest przezroczysta i możemy sobie spoglądać, ile pozostałości jeszcze mamy w rozsiewaczu, ale mając system wagowy oczywiście widzimy też tę wartość na wyświetlaczu. OPTIMUS również występuje w wersji Pro i już widzimy tutaj złącze Isobus, czyli ten interfejs tutaj funkcjonuje. Oczywiście również waga. W zestawie, tak samo jak z Optimą, jeśli wybieramy rozsiewacz Isobus, otrzymujemy od producenta terminal, dzięki któremu sterujemy ciągnika. I tak jak mówiłem przy Optimie, każdy ciągnik jest w stanie obsługiwać ten system, bo otrzymujemy całą wiązkę, gniazdo do ciągnika, wszystko jesteśmy w stanie uzbroić ciągnik i później wykorzystywać rozsiewacz. Tutaj opcja wyposażenia, nadstawka, o której wspominaliśmy, oraz plandeka, w tym przypadku rolowana, która działa w ten sposób. Jest do wyboru również druga opcja, taki stelaż, który tę plandekę nakłada w przód i też jest to dobre rozwiązanie, ale do wyboru rolnik ma te dwie opcje. Wszystkie rozsiewacze posiadają taką barierkę ochronną w standardzie ze stali nierdzewnej, tak jak i całe systemy wysiewające. Egzemplarz też fajnie pokazuje nam, że mając nadstawkę potrzebujemy również drabinki, którą tutaj Rozkładamy i wygodnie zaglądamy do komory rozsiewacza. Jak widać, właśnie to składanie za pomocą jednego sworznia tutaj jest wykonywane i blokowane. Konstrukcja również bardzo podobna, z tym, że właśnie obsługa, pełen izobus, pełna kontrola sekcji, czyli rozłączanie, gdy dojedziemy na obszar już rozsiany, no i kontrolowanie według map, które wgrywamy sobie za pomocą pendrive'a do terminala, no i dawkujemy tak, jak wcześniej zadaliśmy, ustaliliśmy, czy też ktoś wygenerował nam na przykład mapę aplikacyjną na podstawie prób glebowych, czy też wartości z kombajnu, czyli plonowania. I tutaj możliwe, że Was zaskoczę, ponieważ marka SIPMA, mało tego, że do każdej maszyny, która wymaga wałka odbioru mocy, wałka przegubowo-teleskopowego, dokłada ten wałek, to produkuje te wałki. Jest pełna gama w tej firmie wałów, które posiadają sprzęgła różnego rodzaju, różne momenty przeniesienia napędu, różne wielkości, grubości, czy też wałki szerokokątne. Gama po prostu wałków jest potężna, no i te wałki trafiają bardzo często gdzieś tam na rynek bezpośrednio jako wałek, no a najczęściej z maszyną, która jest tutaj wyprodukowana i sprzedana. Wszystkie maszyny produkowane przez markę SIPMA są malowane w technologii K T L, czyli technologii zanurzeniowej, ale zanim trafią do zanurzenia, zanim zostaną pomalowane, oczywiście trzeba te materiały przygotować, odwiesić. Pracownik tutaj deleguje, gdzie te materiały, gdzie te elementy mają trafić, co się ma z nimi stać. Przejeżdżają automatycznie do systemu, który oczyści tę stal i dopiero są kierowane do wanien, gdzie odbywa się odpowiedni proces. Niestety w tym momencie nie odbywa się malowanie żadnych elementów, ale widać, że tutaj ta wanna ciągle się miesza, tak aby pigment nie oddzielił się od tej płynnej cieczy. Bardzo dużo wanien, bardzo dużo tych etapów, bardzo ciekawe miejsce i też technologicznie zaawansowane, tak by to malowanie było faktycznie na wysokim poziomie, wysokiej jakości. Napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście zobaczyć inne modele, inne maszyny z tej marki. Być może wrócę tu i nagram dla Was coś jeszcze. A na dziś to już wszystko. Pamiętajcie, by obserwować materiał, by być na bieżąco z tym, co na tym moim kanale się dzieje. Także do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i cześć! I cześć rozsiewacze!